Hej, hej, witam was serdecznie w moim nowym odcinku. Dzisiaj mam dla was omówienie Mujina Bandits Arc, czyli drugiego arku mangi Boruto. Wydarzenia, o których wam dziś powiem, mają miejsce od jedenastego do piętnastego rozdziału mangi. Założyłem również ostatnio serwer na Discordzie, na który serdecznie was zapraszam. Link macie w opisie. Dodatkowo na samym końcu odcinka mam dla was wyniki ostatniego konkursu. Nie przedłużając już, zaczynajmy omówienie. Drużyna siódma jest w trakcie biegu przez las, zdecydowanie zmierzają oni na jakąś misję. Widzimy zamyślonego Boruto, który nie odpowiada od razu na wezwanie Konohamaru przez słuchawkę. Sarada martwi się tym zachowaniem i pyta, dlaczego Boruto ostatnio często wydaje się nieobecny. Boruto przeprasza i mówi, że wszystko u niego w porządku, jednak wiemy, że myślał on o Momoshikim i karmie w nim zaklętej. Widzimy przebitki jego rozmowy z Sasuke. Podczas rozmowy omawiają oni moment, w którym po walce z Momoshikim czas przestał płynąć i Bóg straszył młodego potężnymi konsekwencjami, które go czekają. Sasuke mówi, że nie chce straszyć Boruto, lecz ten znak na ręce na pewno jest czymś poważnym i że młody ma dawać mu znać za każdym razem, gdy coś dziwnego stanie się z jego tatuażem. Wracamy do misji drużyny siódmej. Boruto uśmiecha się i w myślach mówi, że martwienie się nic nie zmieni, więc czas skupić się na misji. Widzimy przebitkę z Konohy. Tam w radiu pojawia się informacja o trzech bandytach, którzy obrabowali bank. Właśnie ich widzimy w następnych rysunkach. Przechwalają się oni, że dla bandytów Mujina taka robota to bułka z masłem. W tym momencie jednego bandytę chwytają węże Mitsukiego, drugi dostaje potężny cios w twarz od Sarady. Trzeci bandyta zaczyna szarpać się z młodą Uchiha, jednak szybko zatrzymuje to Boruto, kopiąc napastnika w twarz. Sarada zaczyna podsumowywać plan. Rozpoczęli walkę, schwytali dwójkę i dali ostatniemu uciec, żeby tropiąc go określić miejsce pobytu ich szefa. W tym momencie Boruto wyskakuje, drąc się, że tchórzliwy bandyta nigdzie nie ucieknie i rozwala go na kawałki potężnym Rasenganem. Sarada zaczyna wyzywać Boruto. Mitsuki, jak to Mitsuki, wydaje się być rozbawiony całą sytuacją. Konohamaru, słysząc w słuchawce, co się dzieje w drużynie siódmej, sarkastycznie mówi, że robota chyba jest dobrze wykonana. Następne kartki zabierają nas do biura Hokage. Tam Naruto otrzymuje raport od Saja oraz Ibikiego. Raport ten głosi, że Katasuke, Jonin, specjalista od spraw technologii, był pod kontrolą umysłu kogoś spoza wioski. Naruto i Shikamaru rozumieją już, dlaczego naukowiec tak dziwnie zachowywał się podczas egzaminu na Chunina. Sai opowiada, że za wszystkim stoi jakaś organizacja, która prawdopodobnie mocno działa na płaszczyźnie technologii ninja. Naruto przyjmuje to do wiadomości i prosi ich, aby kontynuowali swoje śledztwo. Do gabinetu wchodzi Mirenai, córka Kurenai oraz Asumy. Raportuje ona, że trójka bandytów Mujina została zneutralizowana. Naruto cieszy się z sukcesu syna, jednak szybko uspokaja go Shikamaru, wspominając, że szef bandytów dalej jest na wolności. Shikamaru opowiada, że przyjmuje on formy i umiejętności osób, które zabił. Shikamaru prosi Naruto, żeby zostawił mu sprawę bandytów, a sam niech się przygotuje do konferencji. Naruto jest lekko zdziwiony, ponieważ zapomniał, że ma dzisiaj ważne spotkanie. Ma się on spotkać z Daimyo Kraju Ognia. Naszym oczom ukazuje się teraz właśnie Daimyo z Kraju Ognia. Widzimy go w towarzystwie ochroniarzy oraz dziecka. Wszyscy są bardzo bogato ubrani. Młody chce pokazać tacie, że wylosował rzadką kartę Shinobi, ten jednak jest zajęty rozmową telefoniczną i dodatkowo mówi, że śpieszy się na bardzo ważne spotkanie z Hokage wioski Liścia. Prosi tylko swojego pomocnika Yamaokę, żeby zajął się jego synem Tentą podczas jego nieobecności. Młody, lekko smutny, mówi do pomocnika ojca, że chce kupić wszystkie paczki z kartami, jakie tylko mają tu w sklepie.
Yamaoka mówi mu, że w tym sklepie można kupić tylko trzy paczki na jedną osobę. Młody pokazuje swoją zepsutą pieniędzmi twarz i mówi, że jak się rzuci odpowiednią ilością pieniędzy, to wszystko jest możliwe. Podaje mu swoją kartę kredytową i każe pomocnikowi wykupić cały sklep. Przenosimy się do Boruto, który razem z Shikadaiem i Inojinem również kupują karty. Boruto jest załamany, ponieważ po raz kolejny wylosował kartę swojego ojca, którą nazywa gównianą rzadką kartą. Uzumaki bierze oddech i mówi, że miał już dzisiaj nie kupować więcej kart, jednak idzie po kolejną paczkę. Shikadai komentuje to, że ten przegra całą swoją dzisiejszą wypłatę. Kawałek dalej siedzi znudzona Sarada, która żali się Mitsukiemu, że chłopcy są głupi i nie rozumie, jak można wydawać pieniądze na jakąś głupią grę. W tym momencie słyszymy krzyk Metala, który biegnie, żeby powiedzieć Boruto, że jest pilnie wzywany do Konohamaru. Młody Uzumaki przychodzi we wskazane miejsce i widzi Konohamaru siedzącego z Tentą. Boruto pokazuje swoje zirytowanie z powodu wezwania podczas wolnego czasu. Dowiaduje się on, że jego misją będzie opieka nad bogatym synem Daimyo. W ciągu paru chwil Tentą doprowadza Boruto do szału, komentując jego mało bogate ciuchy, narzekając na okropną kawę oraz prosząc, by Boruto pokazał mu życie z jego poziomu. Bogaty dzieciak wynajął cały hotel razem z ogrodem. Boruto jest zdziwiony tym, jak wygląda życie ludzi Daimyo. Tentą komentuje, że takie rzeczy to dla niego codzienność. Trzymając w ręce napój wyglądający na drinka, prosi Boruto o pokazanie mu jutsu klonowania cienia. Tentą, widząc klony Boruto, jest w szoku i zaczyna się ekscytować jego umiejętnościami. Jednak po chwili dodaje, że słyszał o tym, że Naruto jest w stanie zrobić aż tysiące klonów. Boruto, zirytowany tym komentarzem, postanawia pokazać mu technikę znaną dobrze z Naruto, czyli Oryoke no Jutsu. Otacza młodego zgrają wyuznanych kobiet w strojach kąpielowych. Jednak Tentą zaczyna się tylko śmiać, komentując, że u niego w domu często pojawiają się takie kobiety. Boruto znużony zaczyna krzyczeć na niego, że ludzie tacy jak on nie mają nigdy żadnych kolegów. Po tym zdaniu Tentą robi smutną minę i mówi, że przecież Boruto jest jego kolegą i że bardzo się cieszy, ponieważ zawsze chciał mieć kolegę ninja w swoim wieku. Zaraz potem Tentą pokazuje Boruto swoją kolekcję kart. Uzumaki jest zauroczony, widząc karty z jego kolekcji. Krzyczy nawet, że ma on super, super rzadką kartę, na co Tentą niewzruszony mówi, że może mu ją oddać, jeśli chce. Mówi on, że ma masę wszystkich kart, wszystkich oprócz karty siódmego Hokage. I że przecież to proste, żeby zbierać te karty, wystarczy mieć super czarną kartę kredytową Giza. Rozpoczyna się kolejny dzień. Sarada pyta Boruto, jak poszła jego ochroniarska misja. Uzumaki odpowiada, że Tentą, syn Daimyo, tak jak podejrzewał, był zupełnie bezbronnym i naiwnym księciem, zupełnie nieprzystosowanym do relacji społecznych. Ale mimo to był dobrym człowiekiem i można nawet powiedzieć, że zostali oni kumplami. Następnie widzimy biuro, w którym panuje kompletny chaos. W samym środku Konohamaru, przerzucając zwoje, szuka odpowiedniej sztuki. Dzieciaki śmieją się z niego, komentując, że Mirai go zabije. Boruto pyta, czy zostali oni zawołani, żeby posprzątać cały ten burdel. Konohamaru wstaje, po czym wyśmiewa ich komentarze i mówi, że czeka na nich nowa misja. Misja rangi B. Cała grupa jest bardzo podekscytowana. Konohamaru mówi, że oczekiwania co do nich są bardzo wysokie. Jeśli jednak zawalą to zadanie, to plotki o porażce również bardzo szybko się rozniosą. Jednak sensei szybko się uśmiecha i mówi, że wierzy w swoją drużynę i nie ma się o co martwić. Po odprawie Boruto zdaje sobie sprawę, że w kieszeni ma super rzadką kartę, którą musiał porzucić mu Tentą. Mimo że Uzumaki bardzo pragnie tej karty, to czuje, że nie może jej przyjąć, więc postanawia zwrócić ją młodemu. Szybko dociera do hotelu, w którym mieszkał Tentą. Staje na balkonie i słyszy z dołu rozmowę o tym, że jego bogaty kolega został porwany przez bandytów Mujina.
Słyszy też, że Daimyo Ognia nie chce poinformować o tym Konohy ze względu na możliwość przechwycenia tej rozmowy przez szpiegów. Na następnych stronach widzimy skąpo ubraną Saradę ćwiczącą przed misją rzuty kunajem w swoim pokoju. Pod jej balkon zakrada się Boruto i zaczyna rozmawiać z nią przez ścianę. Mówi Saradzie, że nie będzie on mógł wziąć udziału w jutrzejszej misji i że sprawa jest naprawdę bardzo poważna oraz że nie może jej on na razie niczego powiedzieć. Sarada rozumie i prosi Boruto, żeby ten uważał na siebie. Widzimy teraz porwanego Tento, przed którym stoi jego opiekun, czyli Yamaoka. Młody jest przerażony, szczególnie że miał on do niego olbrzymie zaufanie. Jednak już po chwili wszystko staje się jasne. Człowiek przed nim przemienia się w olbrzymiego grubasa z cygarem w ręku, komentując, że jego opiekun nie żyje. Shojoji mówi młodemu, że jest on tylko kartą przetargową, którą potrzebuje, żeby uwolnić więźniów. Po tych słowach grubas rzucił młodym o ziemię. Podczas upadku z jego kieszeni wypadła karta siódmego, którą do kieszeni musiał mu porzucić Boruto. Widząc to, Tento zyskuje dużo odwagi i decyduje się uratować swojego ojca przed szantażem, próbując poderżnąć sobie gardło. Shojoji powstrzymuje go w ostatniej chwili. Dowódca bandytów chwali młodego za odwagę i postanawia zmienić swój plan. Chce zeżreć mózg młodego, aby przyjąć jego formę. Otwiera swoją gębę i w momencie, gdy już miał głowę biednego Tento między zębami, pojawił się Boruto, który potężnym kopnięciem wystrzelił grubasa kilka metrów dalej. Boruto rozwiązuje Tento. Shojoji pyta się Uzumakiego, co tutaj robi, skoro jego misja ochroniarska już się skończyła. Ten również odpowiada pytaniem, co on tu robi i jaki ma problem do jego kolegi, dodając na końcu, że jest on świńską zakałą ninja. Grubas odpala cygaro i komentuje to wszystko tylko rozkazem zabicia Boruto. W stronę Uzumakiego rusza grupa bandytów, jednak zostają oni bardzo szybko pokonani. Rozpoczyna się walka jeden na jeden. Tento krzyczy, że jeśli Boruto da się złapać, to zostanie zjedzony. Uzumaki jest wyraźnie zaniepokojony tymi słowami, jednak mimo to rusza do walki. Walczy z nim w zwarciu przy użyciu klonów. W pewnym momencie zostaje nawet złapany, ale oswobadza się, uderzając potylicą w zęby osiłka. Później okazuje się, że bydle jest w stanie zatrzymać Rasengana Boruto, ponieważ zna on setki technik przeciwników, których pochłonął. Boruto rzuca bombę dymną i stara się z ukrycia zaatakować napastnika. Nie przynosi to niestety skutku. Zostaje schwytany i na domiar złego nie jest w stanie uformować żadnej nowej techniki, jednocześnie czując dziwne uczucie płynące ze swojej karmy. Na szczęście Tento trafił shurikenem w sam środek pleców bydlaka. Korzystając z sytuacji, Boruto dał radę uformować technikę i uderzył potężnym Rasenganem w sam środek pleców dowódcy bandytów. Gruba spadł na ziemię, a Boruto z Tento dumnie stanęli kilka metrów przed nim. Shojoji podniósł się z ziemi i mocno osłabiony ruszył do dalszej walki. Boruto skomentował, że w takim stanie nie będzie on już w stanie pochłaniać jego technik. Nie zwlekając, stworzył Rasengana i ruszył w jego stronę. Kula energii jednak nagle znikła. Boruto upadł na ziemię, a na jego ramieniu rozwinął się tatuaż karmy. Szef bandytów, widząc jego dłoń, enigmatycznie zapytał, czy on również należy do tej organizacji. Boruto kompletnie nie wiedział, o czym mówi Grubas, więc zapytał go, czy on wie, o co chodzi z pieczęcią na jego ręce. Shojoji, słysząc to pytanie, zrozumiał, że Boruto nie ma nic wspólnego z tajemniczą organizacją i ruszył z zamiarem pożarcia Boruto. W tym momencie pojawiły się posiłki z Konohy. Mitsuki i Sarada w mgnieniu oka pokonali osłabionego dowódcę bandytów i żartobliwie dodali, że Boruto jest teraz im winny po dobrej kawie. Sarada zamówiła karmelowe macchiato, a Mitsuki cappuccino z panini. Tento krzyknął, że mają się nie martwić, bo on za wszystko zapłaci. Boruto zamyślony zastanawiał się nad tym, co się stało z tatuażem na jego ramieniu.
Drużyna wróciła do Konohamaru, żeby zaraportować o obecnej sytuacji. Konohamaru podziękował za uratowanie syna Daimyo, jednak podkreślił też, że czeka ich kara za oblanie bardzo ważnej misji. Boruto chciał wziąć całą winę na siebie, jednak Konohamaru zaznaczył, że są oni drużyną i zawsze będą za takie sytuacje odpowiadać wspólnie. Do pokoju nagle wpada Daimyo Ognia, który zaczyna przytulać Tento i krzycząc radośnie, że cieszy się, iż jest on cały i zdrowy. Tento, troszkę zażenowany, wyrywa się z uścisków ojca i uśmiechnięty oznajmia, że od teraz będzie on wspierał swojego ojca w walce o dobro wioski. Następuje pożegnanie. Boruto oddaje mu kartę, która nie należy do niego, a Tento dziękuje mu za wszystko, co dla niego zrobił, sugerując, że na pewno się jeszcze spotkają. Mija parę chwil i widzimy Boruto wściekłego, że znowu trafił same tragiczne karty. Wkurzona Sarada nie może już dłużej tego słuchać i wpada do sklepu po jedną z paczek. Otwiera ją i w środku znajduje się turbo super rzadka karta. Jest to karta Orochimaru. Mitsuki zaczyna komentować statystyki, które są w niej opisane. Reszta zespołu jest zdziwiona, że wie on o nim tak wiele. Mitsuki mówi, że to oczywiste, że wie on o nim tak wiele, bo to przecież jego ojciec. Cała drużyna jest w szoku, a Mitsuki udaje zdziwionego, mówiąc, że myślał, że już kiedyś im o tym opowiadał. Przenosimy się do więzienia w wiosce Liścia. Tam do ściany na łańcuchu przypięty jest dowódca bandytów Shojoji. Sasuke stara się z niego wyciągnąć informacje na temat pieczęci na ręce Boruto. Ten zarzeka się, że nie wie o tej pieczęci nic więcej. Wie on tylko, że podobne pieczęcie widział podczas przypadkowego spotkania z tajemniczą organizacją o nazwie Kara. Dodaje też, że ta pieczęć to coś zupełnie innego niż pieczęć Orochimaru. W ostatniej scenie widzimy członków organizacji Kara rozpoczynających spotkanie w wyjątkowo tajemniczym miejscu. No i słuchajcie, tak właśnie kończy się Mujina Bandits Arc. Napiszcie koniecznie, jak wam się podobał i co uważacie o głównym wrogu z tego arku, czyli Shojojim. Teraz przejdźmy do wyników konkursu. Tak jak obiecałem, wybrałem pięć komentarzy, które zebrały największą ilość lajków. Wyświetlam je właśnie przed wami. Gratuluję wam wszystkim. W opisie macie link do Discorda. Napiszcie tam do mnie, żebyśmy mogli ustalić adres wysyłki, ewentualnie miejsce przekazania nagrody. Możecie też do mnie napisać przez fanpage na Facebooku. Link również macie w opisie. Dziękuję wszystkim za wzięcie udziału. Na pewno niedługo będą kolejne okazje, żeby coś wygrać. Z mojej strony to wszystko na dziś. Dzięki i do usłyszenia w następnym materiale. Trzymajcie się, hej!